Mojżesz mówił do Izraelitów: oto kładę dziś przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierajcie więc życie, abyście żyli wy i wasze potomstwo. Wybieramy życie, odpowiedzieli Izraelici. A co wybiera współczesny świat? Co wybierają ci, którzy popierają aborcję? Wybierają śmierć. Śmierć to zaprzeczenie najgłębszych ludzkich pragnień. Śmierć to pogarda dla drugiego człowieka. Śmierć to pogarda dla Boga. Dziwne jest to, że współczesny świat, oczywiście nie cały świat, ale ci najbardziej hałaśliwi, czyli wszelkiego rodzaju media, opowiadają się za śmiercią, ale nawet oni nie są w stanie całkowicie zniszczyć prawdy o naturze ludzkiej. Popierając śmierć, mówią, że aborcja to życie. Czyje życie? Chciałoby się zapytać. Z pewnością nie życie dziesiątków milionów dzieci bestialsko mordowanych na całym świecie. Ale z pewnością nie życie dla tych, dla tych kobiet, które, ale również i mężczyzn, którzy dali się uwieść tej propagandzie aborcyjnej i zabili swoje dzieci.
Dla nas nie jest tajemnicą, że walka przeciwko dzieciom nienarodzonym, a również przeciwko kobietom, bo tak naprawdę to jest szkodzenie kobietom, to nie jest żadna pomoc kobietom. Ta walka przeciwko dzieciom Ma głębokie podłoże duchowe. Zresztą dowody rzeczowe na to można znaleźć podczas dzisiejszej manifestacji, gdzie były wznoszone okrzyki satanistyczne i parodiujące mszę świętą i pieśni kościelne.
Oprócz aborcji nie brak mi niczego. Samba!
Właśnie usłyszeliśmy hymn aborcjonistów, tak?
Dziękujemy. Pomagam w aborcji jak Justyna! Pomagam w aborcji jak Justyna!
Tylko zabijanie jest do szczęścia im potrzebne.
W aborcji!
To jest sprowadzanie życia ludzkiego do mordowania innych ludzi. Można powiedzieć, że to był hymn satanistów.
Ja chcę tylko powiedzieć, że jestem super, mogę mieć aborcję i
Słyszeliśmy wcześniej też takiego przemówienia mafii, która zajmuje się handlem pigułkami aborcyjnymi.
chcę wam również powiedzieć, że jak Justyna pomogę wam w aborcji. Pomogę wam ogarnąć tabletki, pomogę wam ogarnąć wszystkie informacje, będę z wami siedzieć i trzymać was za rękę.
Te pigułki aborcyjne w Indiach kosztują 2, może 3 euro, a te handlarki pigułkami aborcyjnymi sprzedają je w Polsce po 80 euro.
Wszyscy i wszyscy, jak Justyna, będziemy sobie pomagać w aborcie. Nieważne, jaki to będzie wyrok, bo wszystkich nas nie zamkniecie, ale przede wszystkim nie zamkniecie Justyny, bo wam na to nie pozwolimy.
No, mówią, że nie sprzedają, mówią, wpłać nam darowiznę.
Justyna jest nasza!
Nic dziwnego, że jeśli zyski na tym biznesie wynoszą kilkadziesiąt euro na jednym zabitym dziecku, no to trudno się dziwić, że właśnie przedstawiciele czy przedstawicielki morderczej korporacji fatygują się do Polski.
Justyna jest nasza i zawsze będziemy jej bronić, bo solidarność jest naszą bronią. Żadnej z nas nie zamkniecie! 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 Żadnej z nas nie zamkniecie!
No bo przecież jeśli tam mówią, że tysiące, tysiące kobiet zabija swoje dzieci przy ich pomocy, przy pomocy ich pigułek aborcyjnych, na których zarabiają właśnie na jednym komplecie, który tak naprawdę nie wiadomo, co jest w środku, bo to jest nielegalne i te paczki przychodzą właściwie tak, że czasami są rozsypane, nie wiadomo, czy tam jest tylko biały proszek, czy i jakiego rodzaju jest ten biały proszek. A tutaj te handlarki Przychodzą, żeby powiedzieć, że to po prostu jest super. Bierzcie te chemikalia, te chemikalia wam zrobią tylko dobrze, a przy okazji zabijecie swoje dzieci. Nie wspominają o tym, a my przy okazji zarobimy dużo pieniędzy. Bo jeśli przemnożymy te kilkadziesiąt euro na sztuce przez tysiące, którymi się chwalą te handlarki, które przemawiały przed chwilą, no to otrzymamy setki tysięcy euro. No można wiele podróży z Europy sfinansować za te pieniądze. Można sfinansować wiele, wiele zgromadzeń, w których będą się domagały zabijania. I tak właśnie się dzieje. Ale i tak to są niewielkie pieniądze w porównaniu z tym, co te wielkie korporacje farmaceutyczne zarabiają, te miliardy, miliardy dolarów, które zarabiają na środkach nazywanych antykoncepcyjnymi, a w znacznej mierze są to środki poronne. Czyli tutaj można powiedzieć, przemawiali przed chwilą amatorzy, nielegalni handlarze pigułek aborcyjnych, ale za ich plecami stoją olbrzymie korporacje dysponujące miliardowymi budżetami, które całą tę kampanię antyludzką finansują i nakręcają.
Te wesołe bębny, wesołe okrzyki, to wszystko jest fałsz. Radość towarzyszy narodzeniu dziecka, a także poczęciu dziecka. Tej właśnie świadomości, że jest nowy człowiek. Tutaj mamy do czynienia właśnie z fałszem, kiedy właśnie mamy się cieszyć z tego, że możemy kogoś zabić. To jest fałsz. Jeśli osoby postronne nie potrafią spojrzeć pod podszewkę tego fałszu, to trzeba to powiedzieć, to jest fałsz. Nie ma się z czego cieszyć. Jeśli ktoś zabija swoje dziecko, nie ma się z czego cieszyć. Naprawdę, bo to jest wielka tragedia. Jest to koniec życia jednej osoby i jest to także początek nieszczęść kobiety, która właśnie Nie sprzeciwiła się temu, a często właśnie pomogła albo sama spowodowała śmierć swojego dziecka.
Ale zawsze możecie się wyzwolić. Szatan nie jest waszym panem. Nawet jeśli wydaje się wam, że nic nie możecie zrobić, prawda może was wyzwolić. Zdajemy sobie sprawę z tego, że siła sług śmierci wydaje się nie do zwyciężenia. Siły Mordoru wydają się niepokonane, ale jest ktoś znacznie silniejszy od sił zła. Tym kimś jest Jezus Chrystus. Pierwsza tajemnica chwalebna: zmartwychwstanie Pana Jezusa. Ci wrogowie życia, słudzy śmierci, 2000 lat temu myśleli, że zabijając Jezusa znaleźli ostateczne rozwiązanie. Myśleli, że zwyciężyli. Myśleli, że kłamstwo zagłuszy prawdę. Mylili się, bo trzeciego dnia Chrystus zmartwychwstał. I to jest największy skandal dla tych, którzy nienawidzą prawdy, dla tych, którzy chcieliby, żebyśmy tkwili w rozpaczy, dla tych, którzy myślą, że do końca już będziemy niewolnikami zła. Tak nie jest. Nawet jeśli zła się dopuściliście, możecie się z tego zła wyzwolić. Nie swoimi siłami, ale odwołując się do Chrystusa zmartwychwstałego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Będziemy obecni również podczas przyszłych rozpraw. To jest bardzo ważne, to co się dzieje. Pokazujemy sprzeciw wobec zabijania dzieci.
Jeżeli my nie będziemy walczyć o te dzieci, to kto będzie o te dzieci walczył? Dzieci nie mają swoich adwokatów. Oskarżona ma obrońcę, przysługuje jej obrońca, zgodnie z polskim porządkiem prawnym. A dzieciom nienarodzonym nie przysługuje praktycznie nic. Dlatego my musimy być adwokatami tych dzieci, które nie są w stanie same mówić.
Mówimy głośno i wyraźnie. Stop aborcji!